W ostatnich miesiącach pojawiło się sporo zamieszania wokół tematu ESG w Unii Europejskiej. Wszyscy mówią o projekcie pakietu Omnibus, który ma uprościć przepisy i odciążyć firmy. Ale czy to faktycznie jest dobra wiadomość? Co zmienia pakiet Omnibus? Zacznijmy od konkretów. Pakiet Omnibus to część większej inicjatywy Komisji Europejskiej, tak zwany Kompas Konkurencyjności. W projekcie chodzi o uproszczenie przepisów i zmniejszenie biurokracji, przynajmniej w teorii. Więc jaka jest najważniejsza zmiana? Mniejsze firmy mogą zostać całkowicie wyłączone z obowiązku raportowania ESG. Zamiast 1000 pracowników mowa jest już o 3000, do tego obrót powyżej 450 milionów euro. To oznacza, że nawet 80% firm w Europie, Unii Europejskiej w ogóle nie będzie musiało przygotowywać raportu. Przesuwają się również terminy raportowania. Druga i trzecia fala firm mają raportować dopiero za rok obrotowy 2028, czyli w praktyce dopiero w 2029 roku. Podobnie jest z dyrektywą CSDD, czyli tą o należytej staranności i łańcuchu dostaw. Tu też pojawia się przesunięcie o rok, co daje 2 lata opóźnienia, mniej audytów, mniej obowiązków wobec mniejszych partnerów. Co jeszcze? Raportowanie w ramach taksonomii Unii Europejskiej będzie dobrowolne dla firm poniżej 1000 pracowników. Brzmi jak spora ulga, prawda? A jednak pułapka. No właśnie. Tylko że to może być trochę złudne. Bo nawet jeśli Unia Europejska daje więcej czasu, to biznes już niekoniecznie. Banki, inwestorzy, duże firmy, oni nadal będą wymagać danych ESG od swoich partnerów i kontrahentów. Jeżeli działacie w łańcuchu dostaw z dużym graczem, na przykład z Niemiec czy też z Francji, nadal możesz zostać zapytany o ślad węglowy czy też zużycie wody. A jeśli nie masz tych danych, to co możesz po prostu wypaść z gry, czyli stracić kontrakt. Zostać zastąpionym przez inną firmę, która już wdrożyła pakiet ESG. Do tego dochodzi ryzyko reputacyjne i presja ze strony interesariuszy. No i nie zapominajmy, wiele firm już zainwestowało tak naprawdę w ESG i teraz może się okazać, że część z tych inwestycji pójdzie na marne. Dlatego może zamiast patrzeć na ESG jako na problem, warto spróbować spojrzeć na temat ESG jako szansę. To może być tak naprawdę narzędzie dla nas do budowania silnej marki, przyciągania klientów i po prostu lepszego finansowania.
Finansowania przyszłych inwestycji. Coraz więcej menedżerów mówi wprost, że ESG to inwestycja, która się w przyszłości zwraca. Dobrych informacji jest jeszcze więcej. Technologia nas wspiera, AI może pomóc zbierać dane, analizować je i usprawniać, raportować. Z kolei Unia Europejska planuje nawet stworzyć cyfrową platformę do raportowania dostosowaną do skali firmy i jej ryzyk. No i jeszcze Ministerstwo Rozwoju i Technologii w Polsce wspiera małe i średnie przedsiębiorstwa. Są to narzędzia, materiały, szkolenia i warto z nich skorzystać. Więc jasne, mamy trochę więcej czasu, ale to nie powód, aby odwlekać wdrożenie raportowania ESG. Im szybciej się przygotujesz, tym większą zyskasz przewagę. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, nasi eksperci są do Twojej dyspozycji. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia innych treści na naszym kanale związanych ze zmianami podatkowymi oraz prawem pracy.